Amelia Earhart to prawdziwa legenda lotnictwa i symbol odwagi kobiet na całym świecie. W 1937 roku podjęła odważną próbę pierwszego samotnego lotu dookoła świata, chcąc pokonać trasę ponad 40 tysięcy kilometrów. Wszystko szło zgodnie z planem, aż do przelotu nad Pacyfikiem, niedaleko małej, niemal bezludnej wyspy Howland. Wtedy Amelia i jej samolot Lockheed Electra nagle zniknęli bez śladu. Rozpoczęto największe w tamtych czasach poszukiwania morskie i powietrzne, które jednak nie przyniosły żadnych rezultatów. Co dokładnie się stało? To do dziś jedna z największych tajemnic historii lotnictwa. Istnieje wiele teorii. Niektórzy twierdzą, że samolot rozbił się i Amelia utonęła. Inni sądzą, że mogła przeżyć i zostać uwięziona na jednej z pobliskich wysp. Są też bardziej zaskakujące hipotezy o szpiegostwie i celowym zniknięciu. Niezależnie od prawdy, Amelia Earhart pozostaje ikoną odwagi, wytrwałości i marzeń o podbijaniu nieba, inspirując kolejne pokolenia do przekraczania granic.